Siemanko moi drodzy, dzisiaj was zabiorę na eksplorację pewnego opuszczonego miejsca. Będzie to domek na wzgórzu. Już wam za chwilę pokażę, gdzie to jest. Ja się właśnie tam wybieram. Patrzę właśnie na to miejsce, zobaczcie sami. Dokładnie tam, na tej górce, jest opuszczony domek w gęstwinie tych krzaczków. Dlatego już teraz udaję się tam samochodem, muszę objechać pewną wioskę i spróbujemy się tam dostać. Także zostańcie ze mną, zobaczymy, czy zachowało się coś w środku. Na pewno zrobię jakieś zdjęcia, także obserwujcie na fanpage'u. No i cóż, widzimy się już bliżej domku. Zmierzam do tego domku, który wam pokazywałem przed filmikiem rozpoczynającym ten odcinek. Mam nadzieję, że zachowały się tam jakieś artefakty przeszłości, że będzie w ogóle możliwość nagrania czegokolwiek, bo nie chciałbym, aby doszło do tej sytuacji, że dojdę na miejsce, a tam po prostu będzie wszystko zrujnowane i nie będę miał wam w ogóle co pokazać. Sam jestem ciekaw, muszę wam powiedzieć, co zastanę tam na miejscu, ale okolica jest tutaj naprawdę fajna, sami zobaczcie. Tak to wygląda. Cała tutaj okolica. Mamy wzgórza, doliny. Także jak widzicie, domek jest tam. No muszę wam powiedzieć, że z ulicy wygląda na opuszczony. Nie chciałbym się zawieść, że szedłem na marne. <laughs> No ale próbujemy, no co. Słuchajcie, powiedzcie mi, czy podobał wam się ostatni odcinek z nocnego urbexu. Powiedzcie mi, czy dobrze mnie słychać, czy dobrze ogólnie widać to wszystko. No i oczywiście dziękuję za nadsyłanie pytań do odcinka Q&A. Ale muszę wam powiedzieć, że widać tutaj ślady. Zobaczcie. Ślady są, ale to chyba głównie dlatego, że jest tutaj pole przeorane, także... No ale dobra, im bliżej domku, tym będę wiedział, co jest grane. Także, żeby was nie zanudzać, zobaczymy się już w pobliżu domku. Słuchajcie, doszedłem już praktycznie do tego domku. Za chwilkę wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Na moje oko jest on opuszczony. No i już teraz widzę, że jest dosyć mocno zniszczony. Dlatego musimy tam wejść, zrobimy parę zdjęć. Podejrzewam, że będzie to pustostan. No ale cóż, tak się zdarza również. Mam nadzieję, że nie będę was zanudzał. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie sami. Tak wygląda ten domek.
Z napisem Love. Także <laughs> jak widzicie, nawet tutaj domek się nie ostał, został rozgrabiony i splądrowany przez miejscowych. No nic, zobaczymy, co znajduje się w środku. Zobaczcie, potłuczone szyby. Potłuczone szyby, mamy tutaj resztki zasłony. No i wewnątrz no jest jakiś piec kaflowy, także zobaczymy. Może zdjęcia będą fajne. Tutaj mamy jeszcze jakąś zasłonkę. No ale tak jak mówiłem, podejrzewam, że dom jest pusty wewnątrz. Już możemy zobaczyć na ścianie malowanie specjalnym wałkiem we wzory. Spójrzcie. Jest dziura, zejście do piwnicy. No ale muszę wam powiedzieć, że dzięki temu słońcu, które mamy dzisiaj, jest to naprawdę niezły klimacik. Zobaczcie sami, jak to pięknie wygląda. No coś naprawdę fantastycznego. Spójrzcie na tą doniczkę tutaj w ramce. Kurczę, zobaczcie, i ta łuszcząca się farba. No sorry, że wam pokazuję tak zrujnowany domek, ale jest to pełen spontan, nie wiedziałem, co zastanę. No i tu prawdopodobnie była część kuchenna. Mamy tutaj różnego rodzaju kafle, różnego koloru. Kurde. Fajnie wygląda ogólnie ta doniczka, na pewno sobie zrobię fajne zdjęcie. Także jeszcze zobaczymy, co kryje się tam dalej. Widzę tutaj jakieś pozostałości, jakieś klapki. Jeszcze są tutaj resztki pieca kaflowego. I zobaczcie, tutaj w rogu jeszcze możecie zobaczyć takie wiklinowe, słomiane nakrycia. Nie wiem, chyba to było na butle do wina, tak mi się wydaje. Ale za chwilkę sobie zobaczymy jeszcze resztę pomieszczenia. Także zapraszam, idziemy do kolejnego pomieszczenia.
Oczywiście puste pomieszczenie. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj była również jakaś mała kuchenka albo wędzarka może nawet. Są tam resztki jakiegoś pieca. No ale nic więcej tu nie mamy. O kurde. Zobaczcie to. Widzicie? Ja pierdzielę. Ale fajnie tutaj kolorystycznie naprawdę podpasowało. No mega, mega klimat. Kurde, zobaczcie. Mam nadzieję, że mi się to nie zarwie. Mamy tutaj zejście do piwnicy, także na pewno sobie tam zejdziemy. No coś fantastycznego. O panie, co tu się stanęło? Mamy jakiś sznurek, ale to, co tu widzę, nie wiem, czy powinienem tutaj stąpać. O kurde. Spójrzcie na to. Praktycznie, że tak powiem, stoję na krawędzi. Zapewne był tu jakiś pokój. O masakra, co tu się odwaliło? Zobaczcie. Ja pierdzielę. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Ale mamy tutaj drugą część jeszcze pieca kaflowego. Kurde, chyba nie wejdziemy sobie tam dalej. Zobaczcie, tu jest wszystko zawalone. Tam widać jeszcze słoiki. Zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, ale są tam słoiki. Ale raczej nie uda nam się tam wejść na 100%. Nie ma nawet opcji. Dobra, myślę, że trzeba będzie przejść po prostu do tamtego pokoju, ale to musimy się cofnąć. No trudno, jak widzieliście, dom jest naprawdę w opłakanym stanie. Nie zawsze się trafiają takie domy no, <laughs> w idealnym stanie, jak to już nieraz bywało. No ale dobra, zobaczymy, <laughs> co się kryje dalej. Kurde, zeszedłbym sobie tutaj do tej piwnicy, ale boję się, że... No dobra, spróbujemy. Tutaj mamy takie drzwiczki jeszcze. Ale zobaczcie, jak fajnie tutaj słoneczko <laughs> robi robotę, naprawdę. Mega klimat. Za chwilkę sobie porobię jakieś zdjęcia, ale najpierw zejdziemy sobie tutaj na dół. O! I to by było na tyle. Nigdzie więcej nie zejdziemy, zobaczcie, jak tu jest wszystko zawalone. Masakra. No nic. Nie będziemy tutaj na siłę kombinować. Wracamy tam do góry.
Dobra. Bym musiał przejść tutaj do kolejnego pomieszczenia. Drzwi się otworzyły. Mam nadzieję, że to się nie zawali. Dobra, mamy takie płytki pozostałości po piecu. No ale spójrzcie, wszystko się tu zawala. No masakra. Nawet nie wiem, czy wejdziemy tutaj na strych. Spróbuję, ale wątpię. Także naprawdę spójrzmy sobie jeszcze, jak to wygląda z tej perspektywy. Kurde. Nie zazdroszczę, naprawdę nie zazdroszczę. Tam byliśmy. Tu był pokój, ale zobaczcie, naprawdę. Ale naprawdę stary dom, bo jeszcze widzicie, wszystko jest tutaj podpiwniczone na kamieniach, zobaczcie sami. Na pewno to widzicie. Także robota solidna. No i naprawdę starej daty budownictwa, także <laughs> aż się dziwię, że to do tych czasów wytrzymało, ale no sami zobaczcie, co się stało. Katastrofa budowlana, tak naprawdę. Dobra. Myślę, że można sobie sprawdzić strych. Chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, tak naprawdę. Jak widzicie, nic tutaj na strychu nie ma tak naprawdę. Także nie ma nawet sensu się pchać tam dalej. No jest pusto. No nic, trudno. Myślałem, że to będzie bardzo fajny domek. Ale i tak mi się podoba, bo mamy piękną pogodę, jest słoneczko i na pewno wyjdą fajne kadry. Także <sighs> widzimy się na dole. Ok, dom byśmy w środku mieli już zaliczony, także ja jeszcze tutaj obejdę dookoła, zobaczę, czy coś ciekawego jest. Zapraszam Was, żebyście obejrzeli razem ze mną. Dobra, myślę, że przejdziemy sobie od tej strony. Mamy tutaj jakieś podwórko. Trzeba uważać na oczy.
No ale jak widzicie, nic tutaj nie ma. Tutaj zobaczcie u góry, widać jak dach się zapadł, to co widzieliśmy wewnątrz. No i tam mamy tą część z żółtymi ścianami, podejrzewam. Także przejdziemy sobie tutaj teraz. Dokładnie, to jest ta część z kwiatkiem na parapecie. Także <laughs> zobaczcie, jak to wszystko wygląda przez szyby. Pogodę mamy naprawdę piękną dzisiaj. Szkoda, że tak wyszło, że ten domek jest w takim stanie, a nie innym. Ale cóż, nie zawsze możemy nagrywać perełki. Cieszy nas każda eksploracja. Tu zobaczcie, jeszcze jest taka przybudówka albo ganek. Na tym ganku <laughs> fajnie to wygląda. Rośnie taki mech, zobaczcie, jak to fajnie wyrasta. <laughs> Super sprawa. Na pewno fajne do fotki. Fajnie się to prezentuje, naprawdę super. W ogóle jestem zadowolony z pogody, jaką dzisiaj mamy. Co tu mamy? Tak to wygląda, taki mały ganeczek. No i co? I to by było wszystko. Słuchajcie, mam nadzieję, że ta eksploracja, mimo że była krótka, że domek nie był perełką, to i tak Wam się podobała ze względu chociażby na to, że warunki pogodowe nam sprzyjały i mogłem Wam pokazać to w pełnym świetle. Także ja się biorę jeszcze za fotografowanie. Sigma 56 mm naprawdę robi robotę. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie mojego patrona Basię. Pamiętajcie, mamy złe czasy, nie wiadomo co przyniesie nam przyszłość. Dlatego bądźmy dla siebie dobrzy, naprawdę miłujmy się wzajemnie i nie doprowadzajmy do tego, żeby były jakieś konflikty w środowisku urbexowym i w ogóle pomiędzy nami Polakami. Także trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!